Witajcie kochani. Dzisiaj mamy sobotę. Kolejny dzień. Za oknem jest masakra. Nie wiem jak u Was. Pada, chłodno. Sobota, więc nie trzeba iść do pracy, nie trzeba się spieszyć. Więc ja postanowiłam sobie dzisiaj zrobić takie fit naleśniki. Są po prostu super. Smaczne, szybko się robi, praktycznie tak jak normalne naleśniki, tylko oczywiście użyłam innej mąki, innego mleka. O wszystkim ci, co są w programie, to wiedzą, jak stosować zamienniki, żeby nasze dania były smaczne, zdrowe, no i generalnie, żeby nas nie tuczyły. Więc ja na śniadanko dzisiaj sobie takie, można powiedzieć, naleśniki, rollsy zrobiłam z warzywami. Do tego sobie tutaj dodałam troszkę takiego sosiku, w środek też dołożyłam. To są rollsy z takim serkiem białym do smarowania i z warzywami. No i żeby było trochę pikanterii, to zrobiłam sobie ten sosik. On jest na bazie musztardy, miodu, soku z cytryny. Jest taki lekko ostrawo winny. Super, polecam go również do sałatek. I to będzie śniadanko. Na drugie śniadanko wypiję sobie oczywiście koktajl. Nie muszę go dzisiaj przyrządzić, postawiłam, żeby Wam zaznaczyć, że ja oczywiście o nim dzisiaj nie zapomniałam. Później go sobie zrobię, bo najlepiej mi smakuje, jak jest takim zimnym mlekiem z lodówki. Generalnie przypomina szejka z McDonalda. No i co? Siadam do jedzenia, bo naleśniczki są jeszcze ciepłe, więc życzę Wam smacznego, dużo pomysłów na dania. Jak zorganizuję jakiś obiadek, to myślę, że też puszczę Wam jakiś filmik. No i co? Jutro mamy ostatni dzień, czekamy poniedziałku, żeby obejrzeć efekty naszego wyzwania. Pozdrawiam, do widzenia.